Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie w pracowni świętego Antoniego. Dziś w naszym studio, z którego nadajemy audycje, katechezy i modlitwy. Dziś już czwarty wtorek w nowennie przed świętem świętego Antoniego. Po raz czwarty gromadzimy się, aby zanieść do Pana Boga przez przyczynę modlitwy, ręce naszego świętego patrona, nasze intencje i prośby, ale również podziękowania, wszystkie sprawy, z jakimi przychodzimy do Pana Jezusa. Niech ta modlitwa dziś będzie również zaproszeniem do tego, aby na wzór świętego Antoniego wziąć Dzieciątko Jezus na ręce, poczuć bliskość Pana Jezusa. Dziś będziemy nadawali ze studia, a więc zapraszam do modlitwy i śpiewu akustycznych wersji pieśni. Rozpoczniemy pieśnią Smutno na świecie, która jest adaptacją wiersza ku czci świętego Antoniego. Udało mi się napisać do tego wiersza muzykę i zapraszam, abyśmy poprzez te słowa włączyli się w modlitwę całego Kościoła, który przyzywa orędownictwa świętego Antoniego w wielu różnych sprawach. Otwórzmy nasze serca, poprośmy Pana Boga i podziękujmy Mu za wszystkie otrzymane łaski. Smutno na świecie, smutno w tej dobie, gdzie wielu myśli tylko o sobie. Nędza, jak wiadomo, wszędzie się snuje, a któż ją wspiera, a któż z nią współczuje?
A Ty się zlituj, święty Antoni, niech nikt daremnie swoich łez nie roni. A Ty się zlituj, święty Antoni, niech nikt daremnie swoich łez nie roni. Smutno na świecie, grzech swe nasiona sieje po ludzi we wewnętrznych zagonach. Złowrogie zielsko szerzy się wszędzie. Ludzie pytają, jak to dalej będzie. Święty Antoni, spójrz z wysokości, odwróć grzeszników od niecnych ich złości. Święty Antoni, spójrz z wysokości, odwróć grzeszników od nędznych ich złości. Święty Antoni, Tyś nasz brat obrońca, prowadź nas nędznych prosto do słońca. Święty Antoni, Tyś nasz brat obrońca, prowadź nas nędznych w górę do słońca. Święty Antoni, Tyś nasz brat, obrońca, prowadź nas nędznych w górę do słońca. Te piękne słowa wiersza na cześć świętego z Padwy. Niech nas wprowadzą w atmosferę modlitwy, skupienia, ale też i radości, dziękczynienia za wszelkie otrzymane od Pana Boga za przyczyną świętego Antoniego łaski.
Bóg wsławił niektórych swoich świętych łaską tak szczególną, iż stali się wobec Pana orędownikami w ich wielorakich potrzebach, zarówno duchowych, jak i doczesnych. Święty Antoni Padewski wśród tych świętych zajmuje jedno z głównych miejsc. Wiele ludzkich pokoleń zwracało się do niego z prośbą o wstawiennictwo u Boga. I zapewne proszący zostali wysłuchani, skoro po nich przyszli następni, także przekazujący swe duchowe doświadczenia dalszym swym następcom. W ten sposób sława wielkiego orędownika dotarła i do nas. I my także doświadczamy dobrodziejstw wstawiennictwa świętego Antoniego z Padwy u Boga. Wdzięczność jest motywem odprawiania naszej obecnej nowenny do świętego Antoniego. Dziękujemy Bogu za niezrównanego orędownika i za wszystkie wysłuchane nasze prośby. Jednak ponieważ nasze życie przynosi nam nowe trudności i ból, pragniemy je Bogu złożyć w czasie naszej modlitwy ku czci świętego Antoniego. Czwarty wtorek w nowennie przed świętem świętego Antoniego z Padwy. Wyniosłość sprzeciwia się dobroci. Kto jest przekonany o własnej wyższości nad innymi, nie będzie nigdy prawdziwie służył bliźniemu. Brak pokory jest wrogiem miłości bliźniego. Świetlanym przykładem prawdziwej pokory jest dla nas święty Antoni. Papież nadał mu tytuł doktora Kościoła za jego wybitne osiągnięcia naukowe. Sam Antoni nigdy nie wyróżniał się wśród braci. Pozostał zawsze skromny i innym usłużny. Gdyby miał poczucie własnej wyższości, zostałby uczonym, ale nie byłby umiłowanym świętym Antonim. A przecież za to właśnie, że jest dobry i święty, a nie za wiedzę, kochają go całe pokolenia wiernych. Czy umiem służyć bliźniemu, unikając wszelkich form wyniosłości? Uwolnij nas, Panie, od braku pokory. Uwolnij nas, Panie, od jakiegokolwiek przejawu wyniosłości. Uwolnij nas, Panie, od lenistwa w służbie bliźniemu.
Miłosierny Boże, z pokorą i ufnością prosimy Twój majestat, abyś za wstawiennictwem świętego Antoniego, którego obdarzyłeś przedziwnym darem pośrednictwa w udzielaniu swych łask, wysłuchał wszystkie nasze prośby, które do Ciebie zanosimy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Ufny w Twoją świętą przyczynę i przemożne zasługi, polecamy się Tobie, święty Antoni, prosząc gorąco, abyś wejrzał na nas, wzywających Twej pomocy i opieki. Spójrz na przeróżne prośby, które Ci z całą ufnością przedstawiamy i zapisz je głęboko w Twoim sercu, byśmy mogli otrzymać to wszystko, o co przez wstawiennictwo Twoje u Boga błagamy. Pozwól nam należeć do liczby tych, których Ty szczególnie miłujesz i ochraniasz, abyśmy mogli we wszystkich potrzebach naszych znajdować w Tobie ucieczkę. Bądź pomocą naszą i pociechą i nie ustawaj nigdy w hojności swojej opieki nad nami. A wśród przeróżnych łask i dobrodziejstw wyproś nam u tronu Bożego i tę ostateczną łaskę wytrwania, byśmy się mogli dostać do nieba i tam razem z Tobą wysławiać na wieki miłosierdzie Boże. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Jeśli cudów szukasz, idź do Antoniego, wszelkich łask dowody odbierzesz od niego. Za jego przyczyną chorzy zdrowo wstają, z rąk i nóg pojmanych okowy spadają. Morze się ucisza, czarty uciekają, umarli na nowo do życia wracają. Kalecy się cieszą, ciała uzdrowieniem, zguby się znajdują zaufnym westchnieniem. W każdej on potrzebie pomoże, pocieszy i w każdym nieszczęściu na ratunek spieszy. Morze się ucisza, czarty uciekają, umarli na nowo do życia wracają. Tak wszyscy od Niego ratunek odnoszą i z padewczykami chwałę Jego głoszą. Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, chwałę za tę władzę daną Antoniemu. Morze się ucisza, czarty uciekają, umarli na nowo do życia wracają. Morze się ucisza, czarty uciekają, umarli na nowo do życia wracają.
Módl się za nami, święty Antoni, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Kochani, z całego serca dziękuję za naszą wspólną modlitwę dzisiaj akustycznie ze studia Pracowni Świętego Antoniego w Bridgeport. Niech wszystkie nasze modlitwy, myśli, prośby, dziękczynienia dotrą do dobrego Boga przez ustawiczną opiekę i modlitwę świętego naszego przyjaciela z Padwy, doktora ewangelicznego Antoniego. Bardzo dziękuję za to, że byliście dziś tutaj razem ze mną w studio i pomodliliście się. Życzymy sobie na koniec tej naszej modlitwy Bożego błogosławieństwa. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.